Dzień dobry, przepraszam, szybkie pytanko. Czy pali pan papierosy?
Jakie papierosy? Po co to komu potrzebne?
Na całym świecie ludzie przestają palić papierosy, a zamiast tego palą gumę. Podobno za tym wszystkim stoi marka Wheel with It z ich limitowaną kolekcją Smoke Tires Not Cigarettes. W zeszły czwartek o godzinie 17 mogliście zobaczyć odcinek, w którym mój samochód jechał na 1/4 mili. W niedzielę, jak co tydzień oczywiście Motonews, a dziś odcinek merytoryczny i porozmawiamy sobie o najbardziej ikonicznych samochodach z USA. Mam wrażenie, że potrzebna jest taka krótka encyklopedia i rzut historyczny, tak by po pierwsze pokazać Wam, jaką te samochody mają historię i po drugie ukrócić jedną ważną rzecz. Jako właściciel przerobiłem już Chevroleta Camaro i Dodge'a Challengera i zbyt wiele razy w swoim życiu słyszałem: ale fajny Mustang, więc moi drodzy, zapraszam Was bardzo serdecznie na małą encyklopedię i krótki rys historyczny, jak chodzi o najlepsze samochody zza oceanu. Chevrolet Corvette. Na rynku mamy aktualnie ósmą generację tego samochodu, natomiast jego pierwsza generacja została zaprezentowana, słuchajcie, 70 lat temu, w 1953 roku. Wtedy był to pierwszy seryjnie produkowany samochód, który posiadał karoserię z tworzywa sztucznego, osadzoną na stalowej ramie. Wówczas była to niemalże kosmiczna technologia i być może dlatego też był to samochód tak bardzo lubiany przez astronautów. Gdy USA w latach 60. przeprowadzało podboje kosmosu, astronauci z NASA jeździli praktycznie tylko Chevroletami Corvette pierwszej, drugiej oraz trzeciej generacji. Ten prosty zabieg marketingowy sprawił, że Chevrolet Corvette stał się jednym z najpopularniejszych na świecie dwumiejscowych samochodów sportowych. Pierwsza generacja została wyprodukowana w ilości 69 015 egzemplarzy. Druga generacja 117 964 egzemplarzy. Trzecia generacja, trzymajcie się, 542 741 sztuk. Czwarta generacja 366 277 egzemplarzy, piąta generacja 247 715 samochodów, szósta generacja 215 123 auta, siódma generacja 94 529, a produkcja ósmej generacji nadal trwa, ale ilość przekroczyła już 111 tysięcy wyprodukowanych sztuk. Więc w sumie mamy ponad 1 750 000 aut, co jak na, umówmy się, totalnie niepraktyczne i nikomu tak naprawdę niepotrzebne auto, to jest niesamowicie dobry wynik. Wszystkie Corvetty od zawsze posiadały pod maską tylko i wyłącznie silniki V8. Poza pierwszą generacją, która jedynie na samym swoim początku dosłownie przez chwilę wypuszczana była z rzędową szóstką o pojemności 3,9 litra.
I od zawsze były to auta lekkie, miały napęd na tył, miały karoserię z włókna, tak jak właśnie pierwsza generacja, oraz silnik umiejscowiony z przodu. Sprawa nieco się zmieniła przy okazji obecnie produkowanej ósmej generacji Vetty, w której silnik powędrował z przodu do tyłu i jest umiejscowiony centralnie. I co jest ultra to bazowa wersja takiej Corvetty z silnikiem umiejscowionym centralnie kosztuje od 64 500 dolarów, czyli jakieś tam 272 tysięcy złotych. A mówimy tutaj o 500-konnym super samochodzie, który w swojej klasie nie ma absolutnie żadnej konkurencji, zwłaszcza biorąc pod uwagę pułap cenowy. I to w ogóle jest przepiękne w przypadku amerykańskiej motoryzacji. Te auta zawsze były i nadal są ponadprzeciętnie przystępne. Może nie powiem, że są tanie, ale na pewno są tańsze niż ich konkurencja. I to samo tyczy się kolejnego samochodu w naszym zestawieniu, którym jest Ford Mustang. Czyli no chyba najbardziej ikoniczny amerykański samochód. No myślisz, samochód ze Stanów Zjednoczonych, Ford Mustang. Proste. Tu w ogóle ciekawostka, pierwszy prototyp Forda Mustanga powstał w 1962 roku i w pewnym sensie miała to być odpowiedź Forda na Corvette C1, co zresztą bardzo dobrze widać, patrząc na stylistykę obydwu samochodów. Finalnie jednak produkcyjna wersja Mustanga wyglądała stanowczo inaczej. No i co by tu nie mówić, no Mustang to Mustang. Pierwsza generacja została zaprezentowana w 1964 roku i była produkowana do 1973. Sama pierwsza generacja tego auta została wyprodukowana w ilości ponad 1,5 miliona egzemplarzy, więc w 9 lat sprzedało się tyle Mustangów, ile sprzedało się Corvette przez jakieś 60 lat. No ale chyba nie ma co się dziwić, Mustang od zawsze był i nadal jest czteroosobowy, no i był też zdecydowanie tańszy niż Corvetta. Niska cena Mustanga wynikała przede wszystkim z faktu, że podzespołowo w dużej mierze bazował on na modelach Falcon oraz Fairlane. Duży problem z Mustangiem jednak jest taki, że o ile Corvetta przez wszystkie lata swojej produkcji wyglądała absolutnie nieziemsko, o tyle Mustang po zakończeniu produkcji pierwszej generacji, no został delikatnie upośledzony. W międzyczasie jeszcze USA dopadł kryzys paliwowy, więc pojawiały się Mustangi, które miały nawet 88 koni mechanicznych, które były generowane z czterocylindrowego silnika 2.3. Więc dla antyfanów 2.3 EcoBoosta małe przypomnienie, że silnik 2.3 rzędowa czwórka pojawiła się już w Mustangu w 1974 roku w przypadku jego drugiej generacji. Później prawdziwy Mustang wrócił wraz z piątą generacją w 2004 roku. Wyglądał klasycznie, wyglądał dobrze, miał niezłe silniki, nadal był tani. Ale przez to, że był tani, inżynierowie musieli gdzieś znaleźć oszczędności i dlatego też zastosowali w Mustangu średniowieczne rozwiązanie. Sztywny tylny most, czyli rozwiązanie, które w samochodach osobowych nie jest stosowane od jakichś 378 lat, no i dlatego też to auto nie prowadziło się najlepiej.
Przy szóstej generacji nastąpiła swego rodzaju rewolucja. Mustang po raz pierwszy w historii wkroczył do sprzedaży w Europie i auto okazało się być ogromnym sukcesem również na starym kontynencie. Dlatego też chcąc, nie chcąc, Mustang od bitych 10 lat rok w rok zyskuje sobie tytuł najlepiej sprzedającego się samochodu sportowego na świecie. Od początku produkcji Mustanga ten samochód sprzedał się w ilości ponad 10 milionów egzemplarzy. A aktualnie produkowana jest, choć tutaj przepraszam, nie produkowana jest, a produkowana miała być siódma generacja Forda Mustanga. Produkcja tego auta została wstrzymana z uwagi na problemy z kontrolą jakości. I gdybyście się zastanawiali, tak, nowy Mustang nadal będzie oferowany z 5-litrową V8 pod maską oraz z EcoBoostem 2.3. Chevrolet Camaro, czyli absolutnie największy rywal Forda Mustanga, jaki jest dostępny na rynku. I tutaj takie małe wtrącenie ode mnie. Po pierwsze, Ford Mustang i Chevrolet Camaro to nie muscle cary, to pony cary. Bardzo Was proszę, pamiętajcie o tym. Po drugie, o historię każdego z samochodów w tym filmie można by napisać książkę, a ten film to tak naprawdę liźnięcie tego tematu, więc jeżeli chcielibyście jakiś obszerniejszy materiał na temat któregoś z samochodów, dajcie znać w komentarzach. No i po trzecie, pamiętajcie, że Camaro wcale nie jest gorsze od Mustanga. Pierwsza generacja Camaro zadebiutowała w 1966 roku, 2 lata po Mustangu i mówiąc wprost, była to odpowiedź Chevroleta na model Forda, który idealnie wpasował się w potrzeby rynku. Dlatego też w dużej mierze Camaro od zawsze w pewnym sensie stało w cieniu Mustanga, było z nim porównywane i w wielu przypadkach także było z nim mylone. Co pewnie dla władz Chevroleta było dosyć krzywdzące, bo od początku komunikacja wokół tego modelu brzmiała, że Camaro to takie małe, złośliwe zwierzę, które zjada Mustangi. Amerykanie lubią się bawić w takie przepychanki słowne. Po zakończeniu produkcji pierwszej generacji Chevrolet zaczął trochę błądzić z Camaro. Podobnie zresztą jak Ford z Mustangiem. I stylistycznie i ideologicznie te auta nie przypominały swojego przodka z lat 60. W 2002 roku zakończyła się produkcja czwartej generacji tego samochodu i Camaro zniknęło z rynku. Ale jak już bardzo dobrze wiecie, w 2004 roku Mustang wrócił na rynek ze swoją piątą generacją, która wyglądała świetnie, sprzedawała się świetnie, wyglądała jak przodek sprzed lat. No i Chevrolet znowu spóźniony, znowu za Fordem, zaczął łączyć kropki i opracowywać plan wdrożenia Camaro na rynek ponownie. I zrobili to, ale dopiero w 2008 roku. Camaro piątej generacji wyglądało świetnie, było wyjątkowo muskularne, agresywne i do tego zostało wypromowane przez film Transformers. Na fali popularności więc Chevrolet w 2015 roku zaprezentował szóstą generację Camaro. I tutaj po raz pierwszy udało im się nie spóźnić. Zrobili to dokładnie w tym samym roku, kiedy to samo ze swoim samochodem zrobił Ford. Tylko że wypuścili naprawdę ładne auto i później zaczęli z nim kombinować. W 2018 roku zrobili lifting karoserii i został on skrytykowany, więc w 2019 roku znowu próbowali poprawić wygląd Camaro. Ale jednak cały czas mimo tych prób popraw coś było nie tak. Sprzedaż Camaro spadała i nie była satysfakcjonująca dla Chevroleta. Osobiście uważam, że szkoda, bo Camaro są zdecydowanie mniej pospolite niż Mustangi, wyglądają bardzo dobrze i prowadzą się lepiej niż Mustangi. Natomiast już teraz wiemy, że w 2024 roku produkcja Camaro zostanie zakończona i nie ma ani słowa na temat następcy tego modelu. Dodge Challenger. Challenger w przeciwieństwie do Mustanga i Camaro jako jedyny jest określany mianem muscle cara, a nie pony cara. A to przede wszystkim z uwagi na wymiary tego samochodu, bo od samego początku produkcji był on zdecydowanie większy, cięższy, masywniejszy i potężniejszy od swojej konkurencji. Historia Challengera na rynku jest jednak nieco bardziej burzliwa niż w przypadku jego konkurentów, bo mimo że nie są to bezpośredni rywale, to Camaro, Mustang i Challenger to często są te właśnie trzy samochody, o których się myśli, chcąc mieć jakieś fajne, nietuzinkowe, dwudrzwiowe auto zza oceanu. Challenger na rynku zadebiutował później niż Mustang i później niż Camaro. Zrobił to dopiero w 1969 roku, co niestety zagrało na jego niekorzyść, jako iż wówczas zainteresowanie takim typem samochodów sukcesywnie malało. Dlatego też ten samochód produkowany był stosunkowo krótko, przez 5 lat do 1974 roku i w tym czasie sprzedało się go nieco ponad 188 tysięcy egzemplarzy. Osoby, które lubią historię, bankowo skojarzą, że w 1973 roku na świecie pojawił się kryzys paliwowy, który dotknął również uwielbiające wielkie paliwożerne silniki USA i dlatego też m.in. w 1974 roku już produkcja Dodge'a Challengera została zakończona. Natomiast po 4 latach Chevrolet wpadł na pomysł, że może by spróbować reaktywować niejako ich już w tym momencie nawet legendę. I zrobili największe gówno, jakie się tylko dało. Challenger drugiej generacji wyglądał jak nieudana próba skrzyżowania amerykańskiego wozu z japońskim i dokładnie tym właśnie był. Bazował na Mitsubishi Galancie Lambda, natomiast gołym okiem widać było, że coś tu ostro poszło nie tak. Challenger drugiej generacji wyglądał kompletnie nijako. No wyglądał po prostu tragicznie, ale pewnie pomyślicie sobie, że okej, może i nie wyglądał najlepiej, ale być może za to nadrabiał swój wygląd silnikami. No więc jeżeli dla kogoś silnik czterocylindrowy o pojemności 1.6, 2.0 albo 2.6 to odpowiedni wybór do muscle cara, to Chyba nie mamy o czym rozmawiać. Challenger 2 Coupe został wycofany z produkcji w 1984 roku i Dodge dał sobie aż 23 lata na przemyślenie tego, jak powinien wyglądać ten samochód. No i trzeba przyznać, że ten czas im się przydał. Zdecydowanie im się przydał. W 2007 roku wrócili z Challengerem trzeciej generacji. Na pierwszy rzut oka widać było podobieństwa stylistyczne, jak chodzi o linię nadwozia względem tego Challengera, którego wszyscy zapamiętali. Auto było potężne, wyglądało jak wyciosane dłutem z klocka drewna, miało ponad 5 metrów długości, prawie 2 metry szerokości. I to było w nim absolutnie piękne. Taki właśnie powinien być Challenger. I widać, że ludziom ten samochód w takiej formie się spodobał. Od momentu jego powrotu na rynek w 2007 roku do dziś sprzedało się ponad 700 tysięcy egzemplarzy tego samochodu. Absurdalnie głupie, niedorzeczne, niepotrzebne, niepraktyczne, dużo palące auto, ale to w nim jest właśnie najlepsze. To w nim jest przepiękne i dlatego też takie auto postanowiłem sobie sprawić. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojego Challengera na 1/4 mili na naszym kanale, to koniecznie wpadajcie, odnośnik gdzieś u góry. Challengera, podobnie jak Camaro, jednak dopadło życie. Dlatego też w 2024 roku ten samochód w spalinowej wersji znika z rynku i dlatego też Dodge przygotował solidne pożegnanie tego modelu w formie 1025-konnego Challengera Demona 170. Będziemy tęsknić Dodge'u Challengerze. Pa, pa. A teraz Dodge Viper. No i kurwa, Viper to jest po prostu król pośród amerykańskich samochodów. Pierwsza generacja tego samochodu ujrzała światło dzienne w 1991 roku. To było auto absolutnie bezkompromisowe. Amerykanie wspomogli się Lamborghini przy projektowaniu silnika. Przy projektowaniu całej reszty pomógł im Carroll Shelby i tak powstało auto z jednym z największych seryjnie produkowanych silników. 8 wolnossących litrów w układzie V10. 8 litrów! Z zewnątrz auto wyglądało fantastycznie, natomiast w środku było najgorszym, perfidnym golasem z plastiku. To auto nie miało nawet klamek z zewnątrz. Swoją drogą, dajcie znać w komentarzach, czy są tutaj tak stare osoby jak ja, które pamiętają coś takiego jak serial Viper. To auto nie miało żadnych systemów bezpieczeństwa, miało końcówki wydechu wyprowadzone po bokach, było toporne, źle się prowadziło przez tak ogromny silnik zamontowany z przodu. Ale no znowu, czy to nie jest w tym samochodzie piękne? W 1996 roku wprowadzono drugą generację tego samochodu, która nieznacznie różniła się stylistycznie. Z każdą generacją to auto stawało się coraz nowocześniejsze i coraz potężniejsze. W 2002 roku pojawiła się trzecia generacja Vipera, która dostała silnik o pojemności 8,3 litra. W 2008 roku wprowadzili czwartą generację, która dostała silnik 8,4 i taka też pojemność pozostała z Viperem aż do jego piątej generacji produkowanej od roku 2013.
Swoją drogą są ludzie, którzy uważają, że było 5 generacji Dodge'a Vipera, a są też ludzie, którzy uważają, że były 3 generacje Dodge'a Vipera. Ci, którzy uważają, że były 3 generacje, uważają, że pierwsza i druga generacja to tak naprawdę pierwsza generacja, że trzecia i czwarta generacja to tak naprawdę druga generacja i że piąta generacja to tak naprawdę trzecia generacja. I trzeba przyznać, że coś w tym może być, bo rzeczywiście te generacje pomiędzy sobą, pierwsza i druga oraz trzecia i czwarta, różniły się raczej kosmetycznie. Piąta generacja Vipera była ostatnią. Produkcja tego samochodu została zakończona w 2017 roku. Przez 26 lat produkcji Vipera sprzedało się zaledwie 31,5 tysiąca egzemplarzy, sprawiając, że projekt Viper był najzwyczajniej w świecie zbyt drogi, by trzymać go przy życiu. Nawet w świecie chorej amerykańskiej motoryzacji pieniądze również mają znaczenie i dlatego też, skoro projekt Viper był nieopłacalny, trzeba było zakończyć jego produkcję i dlatego też wyprodukowane do tej pory Dodge Vipery jak szalone zyskują teraz na wartości. Słuchajcie, wiem, że w tym odcinku tak naprawdę tylko nieco ruszyliśmy temat tych amerykańskich legend, więc dajcie znać w komentarzach, czy na przykład chcielibyście drugą część zestawienia z takimi legendarnymi, ikonicznymi amerykańskimi samochodami, albo czy chcielibyście jakiś odcinek szerzej poświęcony któremuś z modeli tutaj przedstawionych. Dzięki Wam śliczne za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w czwartek w nieco luźniejszym motoryzacyjnym odcinku. Odmeldowuję się. Do zobaczenia.